Witajcie moi kochani w drugim odcinku serii Legacy Challenge z naszych kochanych Simsów. I dzisiaj naszym celem będzie poznanie paru osób. Mam nadzieję, że tym razem wyjdzie mi dłuższy odcinek. Postaram się po prostu zrobić to na dwa dni. E, więc tak, Ignacy właśnie wrócił z pracy. Zarobił, w sumie nie pamiętam ile zarobił, ale mało tam zarobił, no nieważne, w każdym razie jakieś sto trzydzieści chyba coś takiego. W każdym razie pierwsze co robimy, to po prostu idziemy gdzieś znaleźć jakieś miejsce, gdzie możemy kogoś poznać. Okej, jesteśmy w parku i mam nadzieję, że poznamy tu kogoś ciekawego. Dobra, chcesz... Aha, olała cię. Sadgę. No to sobie pograj może. Okej, Nalani nas w sumie zaprosiła na festiwal humoru i harców. No to w sumie możemy z nią pójść. Okej, i pierwsza taktyka to przejrzenie osób, które tu są. Na razie możemy porozmawiać z Nalani, skoro nas w sumie zaprosiła, a potem może poznamy kogoś innego przy okazji. Jak już tu jesteśmy, pić herbatę musimy, okej. Yy, najpierw może porozmawiajmy z nią trochę. Dobra, ogólnie dołączyliśmy do kawalarzy i tam yy, musimy wykonywać interakcje komediowe. Nie ma problemu, jak najbardziej. Dobra, w miarę dobrze im się klei rozmowa, ale wypadałoby w sumie pójść do toalety. Także Ignacy, ruszaj się, ruszaj. Dlaczego ta kobieta jest w samych majtkach? W sensie, ja rozumiem gwiazda, ale żeby wybić się na kimś takim? Jest dobrze, bo dołączyliśmy akurat do kawalarzy i wygraliśmy, więc w sumie pięćset simoleonów do przodu, plus jakieś tam pierdoły, więc potem się ogarnie, co można zostawić, a co można ewentualnie sprzedać.
A tymczasem jeszcze trochę sobie tutaj porozmawiamy z Nalani, bo zaraz trzeba będzie się zbierać do domku, bo jutro znowu praca. Okej, i już wrócił do domu i mamy jakieś fajerwerki, które w zasadzie nie będą nam potrzebne, bo, bo po co? Jakby kiedyś były potrzebne, to się ewentualnie w najgorszym wypadku kupi. Tak samo mikrofon. Raczej Ignacy nie będzie się zajmował muzyką, więc myślę, że na razie możemy to po prostu sprzedać i jeśli będzie sytuacja, że będzie ten mikrofon potrzebny, to się najwyżej kupi tyle, bo możliwe, że kiedyś już będziemy mieli pieniądze. A za fajerwerki zawsze tam parę się simoleonów zgarnie i spróbuję mu tam coś dobudować, bo w sumie mamy całkiem sporo teraz pieniędzy. Tylko co by mu tu było teraz niezbędne? Może do budowania jakichś ścian w końcu, żeby zrobić jakąś normalną kuchnię. Dobra, wstępnie dobudowałam kawałek domku i w zasadzie to możemy Ignacego położyć spać i jutro po pracy znowu się gdzieś wybierzemy. Także do zobaczenia po pracy. Dobra, moi kochani, Ignacy dostał awans i teraz będzie pracował jako główny zmywacz. O wow! No i dostał jeszcze jakiś bonus, więc super. I gdzie on ma ten blat? Będzie to chyba w wyposażeniu rodziny. Dobra, przyda nam się blat w zasadzie. Wszystko nam się przyda. Aha, a to jeszcze lepiej. Tu mamy dwa takie, trzy takie blaty. Coś mi się ścina. A mniejsza. Yy. Usuniemy ten i postawimy te blaty w takim razie. A, wykorzystajmy wszystkie, co tam w ogóle śmietnika nie przyniosłam. No to już śmietnik na zewnątrz postawimy na razie. I w sumie w sumie jest fajnie. Dobra. Yy, to wypadałoby się wybrać znowu gdzieś. No, ma słabo z zabawą, to może gdzieś, gdzie mógłby się w coś pobawić. Bierzemy na nie, nie, pójdziemy sami, może w końcu poznamy kogoś innego też, bo tak cały czas z tą samą osobą gadać to też tak średnio. Dobra, to on przyjdzie sobie tutaj potańczyć, zobaczymy, kto ewentualnie tutaj przyjdzie. I może się z nim zapoznamy, co to właściwie jest. No, okej. Ponownie pojawił się Mortimer, ale nie pojawiła się Bella. A mamy przynajmniej Elizę, więc tutaj można y, poznać Elizę, bo czemu nie?
So.
Ma fajnie, że mi nie załadowało ikonki. Ogólnie muszę przyznać, że Eliza ma totalnie słodki głos.
Fumu Benorf. Azar.
Ale szczerze mówiąc, całkiem sporo osób tu przyszło. No i oczywiście Joaquin też musi być. Ogólnie Eliza jest już naszą przyjaciółką, więc w sumie może teraz wybierzmy się gdzie indziej. Okej, postanowiłam dać jeszcze jedną szansę y, parkowi w sumie. Tylko że tu nikogo nie ma. Y, I to jest ładne miejsce na ślub, by the way. Nawet nie wiedziałam w sumie. Um, to jest w San Myshuno, y, polana w San Myshuno. I jest tu w sumie całkiem pretty i dobre miejsce w sumie na ten, na, na ślub. Muszę to przemyśleć. Wiecie, jakiś przyszły ślub, chociażby jego, mógłby się odbyć właśnie w jakimś takim oryginalnym miejscu z Simsów, czemu nie? Ale w sumie jest dwudziesta pierwsza, to ja się dziwię, że nikogo nie ma. Wiecie co, może pójdziemy do jakiegoś kolejnego klubu nocnego, tylko tym razem innego. I tam powinny być osoby. Dobra, tym razem klub nocny w, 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 w Wierzbowej Zatoczce. I rozejrzymy się, czy ktoś tu w ogóle jest. O, Zoe tutaj y, pracuje. Tutaj można ją poznać. Joaquin się tu popisuje, no proszę, proszę, zbiera te napiwki. Nudne towarzystwo, szczerze mówiąc. O, ewentualnie kto to jest Katrina, nie? Aha, no już jest ślub. No to nie idzie. Dobra, chyba nie ma tu nikogo w sumie ciekawego, ewentualnie Zoe poznaliśmy i to tyle i ee, pójdziemy jeszcze do innego klubu nocnego, chyba jeszcze jakiś <laughs> powinien być. Teraz zwiedzimy dzisiaj wszystkie kluby nocne. Okej, okazuje się, że w Windenburgu jest jeszcze jeden klub i do niego się właśnie wybraliśmy. No idziemy w sumie sobie potańczyć, bo czemu nie? I zobaczymy, kto tutaj przybędzie. Mamy Wiktora, mamy tego typa, co chwilę temu był w poprzednim klubie. Ja nie wiem, czy oni latają za mną jak taka Ori, czy co się dzieje, ale okej. O, ten też był w poprzednim klubie. No, kto jeszcze przybędzie? Mila. No, ale Mila jest tam. Zajmuje się dziećmi, to ją zostawmy w spokoju może. Chociaż ona jest niczego sobie w zasadzie. Chociaż nie podoba mi się jej kwadratowa szczęka, może, może sobie jednak darujmy. Yy, Candy się pojawiła chyba Joaquin był, tak? Tak. No, to osoby z, też latają od klubu do klubu, także można, można. Dominik również przypełzł do nas, także... No jak już mówiłam, no typowo. Po prostu latają wszyscy. A kto teraz? Mortimer. Może by się Bella w końcu pojawiła. Ja się zastanawiam, gdzie jest Bella, czemu ona w ogóle nie przychodzi.
Hey, hey, Jimmy, Abasani.
<laughs> Dobra, to zapoznamy się z Jade ewentualnie. O, kto to jest? Dina. W sumie Dinę bym chętnie poznała, bo czemu w sumie nie? Dina ma całkiem fajną fryzurę. W sensie yy, podoba mi się jej oryginalna fryzura, a ta jest całkiem spoko też.
Bum Bo.
Ale powiem wam, że nie jest taki zły wynik, mimo że jesteśmy w sumie bardzo zmęczeni, to mamy już w sumie yy, tak. Ja sobie, no bo niech sobie rozmawiają w sumie.
Burrito.
Yy, dam im kilka interakcji. Popraw humor. Yy, chciałam dwa razy to samo, nieważne. Yy, mogą sobie poplotkować ewentualnie. Yy, porozmawiać o pracy,
Hey.
o słonecznej pogodzie i może sobie ewentualnie porozmawiać o ożywiona rozmowa, czemu nie?
Arrow.
Przyjaźniamy się właśnie z Diną, tam poznaliśmy Jade, poznaliśmy Zoe, zaprzyjaźniliśmy się z Elizą i, i Nalani. No i znamy tam Oliana, ale Oliana jest w sumie w związku. No właśnie, z Leilą. Yy, znaczy Eliza w sumie też jest w związku, ale co to za związek? Okej, co tu można jeszcze z Diną ewentualnie? Opiszmy jej nowy pomysł.
Miserb.
Jeszcze Candy przyszła nas podrywać, także...
Ichi.
Także dziewcząt od koloru do wyboru, teraz tylko wybierać. To może być problem. Oni pracują w tym samym miejscu? Gdzie to jest? Nigdzie jest nazwa, y, nazwa tego zawodu, w sensie tego miejsca, ale no chyba pracują w tym samym tym. Więc to spoko, ale y, dobra. Y, udało nam się w sumie... O, i ma do niej jakieś odczucie? Tak, to do niej.
Scalba. Miserb. Bit of Wicks.
Dobra, w sumie to ma sens, ale wypadałoby już wrócić, bo... bo trzeba spać. Dobra, moi kochani, w takim razie to będzie na tyle w tym odcinku. Przypominam, że musimy nazwać parcelę, więc y, możecie wysyłać propozycje na moim Discordzie, do którego link znajdziecie oczywiście w opisie, na którego was serdecznie zapraszam. I postaram się zrobić w ogóle tam jakiś ten, jakiś kanał, <laughs> żebyście mogli tam jakieś propozycje dawać, ale to już w wolnej chwili. A tymczasem dziękuję za oglądanie, do zobaczenia w następnym odcinku!